W Niemczech są Mercedes-Benz, BMW, Audi, Porsche i Volkswagen. W Wielkiej Brytanii Rolls-Royce, Aston Martin, Bentley, Jaguar Land Rover i McLaren. We Włoszech Lamborghini, Ferrari, Maserati i Pagani. Ameryka ma Cadillaca i Lincolna. Japonia ma Lexusa i Infiniti. A co mają Chiny? Chińscy producenci samochodów wciąż i w szybkim tempie wprowadzają na rynek nowe modele o imponujących funkcjach. Są jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek na świecie jest Huawei. Znany przede wszystkim ze smartfonów, sprzętu AGD i innej elektroniki użytkowej. Jako światowy lider w dziedzinie infrastruktury technologii informacyjno-komunikacyjnych oraz urządzeń inteligentnych Huawei rozszerzył swoją działalność na branżę motoryzacyjną, dążąc do zburzenia dotychczasowego porządku. Kiedy nowy gracz wyprzedza liderów branży, reguły gry często się zmieniają. Wraz z wejściem Huawei na rynek branża motoryzacyjna stoi na krawędzi transformacji dzięki wprowadzeniu najnowszych luksusowych modeli Stiletto S9 Luxury Sedan i 809 pełnowymiarowego luksusowego SUV-a, który robi furorę w branży. Marki luksusowe, takie jak Mercedes-Benz, BMW, Rolls-Royce, Porsche, Land Rover, Bentley i Cadillac, słyną z jakości i niezawodności. Jednak wejście Huawei do sektora motoryzacyjnego, a w szczególności wprowadzenie dwóch nowych modeli luksusowych, podważa dotychczasowy status quo. Te pojazdy charakteryzują się zaawansowanymi funkcjami autonomicznej jazdy, najnowocześniejszą technologią i imponującymi osiągami, które zapierają dech w piersiach nawet najbardziej wymagających nabywców. Począwszy od modelu Huawei 809, ten luksusowy, elektryczny SUV jest w stanie konkurować z takimi modelami jak Rolls-Royce Cullinan, Land Rover, Range Rover, Bentley Bentayga, Mercedes-Benz EQS SUV, BMW iX i Porsche Cayenne. Chociaż Mercedes-Benz EQS SUV ma nieco większą moc, Huawei M9 przyspiesza szybciej, osiągając 100 km w zaledwie 4,9 sekundy w porównaniu z 6 sekundami EQS SUV. Ale to dopiero początek. Gdy tylko wsiądziesz do Huawei 809, luksusowe wnętrze i komfort zarówno kierowcy, jak i pasażerów są uderzające. W ciągu zaledwie 6 miesięcy od debiutu rynkowego model 809 otrzymał ponad 100 0 zamówień. Pomimo stosunkowo niedawnego wspólnego przedsięwzięcia Huawei i Seres Group, mającego na celu stworzenie luksusowej marki, 80 wielu nabywców wykazuje rosnące zainteresowanie tymi pojazdami. Czy to design, technologia, czy też imponujące osiągi pod maską urzekają konsumentów. Przyjrzyjmy się, dlaczego model 809 wraz z innym luksusowym samochodem Huawei, sedanem Stiletto S9 budzą tak duże emocje i czy mają predyspozycję, by konkurować na rynku aut luksusowych. Stiletto S9 jest efektem współpracy Huawei z BAIC Blue Park, spółką zależną BAIC Auto. Ta luksusowa limuzyna została zaprojektowana tak, aby bezpośrednio konkurować z samochodami klasy premium, takimi jak BMW serii 7 Mercedes-Benz, klasy S, Porsche, Panamera Audi A8 Yangwang U7 i Neo ET9. Jednak wraz z wprowadzeniem w przyszłości modeli z wyższej półki, nawet droższe pojazdy, takie jak Rolls-Royce Ghost i Bentley Flying Spur, mogą wkrótce znaleźć się w gronie konkurentów dla Stiletto S9. Wielu uważa, że prawdziwymi celami Huawei są Rolls-Royce i Bentley, a nie Maybach czy BMW. W miarę jak zagłębiamy się w szczegóły Stiletto S9, przekonamy się, jak trafne mogą być te zapewnienia. Huawei Aito M9 wyróżnia się eleganckim i atrakcyjnym designem zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. Reflektory matrycowe LED są szczególnie efektowne, przyciągając wzrok od pierwszego wejrzenia. Ta zaawansowana technologia matrycowych diod LED pozwala na identyfikację pieszych i pojazdów na drodze bez oślepiania innych. Dolna część reflektorów została zaprojektowana z kryształowymi elementami ułożonymi w rzędach i kolumnach, co z daleka przypomina gwiazdy w galaktyce. Pas świetlny oddziela tę dolną część od górnej części reflektorów, w której znajdują się trzy oddzielne żarówki, podobne do tych spotykanych w innych luksusowych samochodach. Pod reflektorami znajduje się szeroki wlot powietrza, obramowany podwójnymi, chromowanymi liniami, które idealnie komponują się z pasem reflektorów. Ta konstrukcja nie służy wyłącznie estetyce, ale również przyczynia się do zmniejszenia oporu powietrza, obniżając współczynnik oporu powietrza do imponującego poziomu 279. W centrum gładkiej maski znajduje się logo Aito, podkreślające tożsamość pojazdu. Z boku Elegancję podkreślają kolory harmonijnie łączące wszystkie słupki. Lusterka boczne są wyposażone w światła sygnalizacyjne i kamery u dołu. Przesuwając się w dół, znajdziesz chowane, ukryte klamki, które można odblokować jednym naciśnięciem. Huawei przywiązał szczególną wagę do każdego szczegółu, w tym do listew progowych, które mają ten sam kolor co słupki dachowe. Imponujący element designu, który z pewnością zauważą niektórzy. Aito M9 jest wyposażony w 21-calowe wieloramienne felgi aluminiowe, które uzupełniają chromowane akcenty po bokach pojazdu. U góry spoiler dachowy zasłania ciemną tylną szybę, która opada w dół, łącząc się z napisem Aito. Nawiązując do stylistyki przodu, elegancki pasek LED z tyłu łączy tylne światła, świecąc po włączeniu silnika. Zarówno przednie, jak i tylne światła można dostosować do indywidualnych upodobań kierowcy, co dodaje pojazdowi luksusowego charakteru. Huawei podniósł również komfort jazdy, szczególnie dzięki swojemu podejściu do napojów. Aito M9 wynosi luksus na nowy poziom. Dzięki sojuszowi Huawei'a Harmony Intelligent Mobility Alliance. Pojazd jest wyposażony w unikalną funkcję o nazwie ADS 2, zaawansowany system wspomagania kierowcy oparty na obserwacji wzrokowej. System ten obejmuje czujnik LiDAR na dachu, radary 3 mm, 12 radarów ultradźwiękowych oraz liczne kamery rozmieszczone wokół pojazdu. Wewnątrz pojazdu znajduje się inteligentny kokpit Harmony OS 4, który wyświetla w czasie rzeczywistym informacje o działaniu autonomicznego systemu jazdy, sprawiając, że wrażenia z jazdy są jeszcze bardziej futurystyczne. Jak działa system Huawei ADS 2? Huawei ADS 2 wykorzystuje połączenie inteligentnej technologii i czujników, aby pomóc kierowcom w poruszaniu się po drogach, omijaniu przeszkód i łatwym parkowaniu. Jedną z jego wyróżniających cech jest zdolność rozpoznawania i omijania przeszkód na drodze, w tym pieszych, innych pojazdów i nieoczekiwanych obiektów. Funkcja ta znacznie zwiększa bezpieczeństwo, pomagając zapobiegać wypadkom. System jest wszechstronny i radzi sobie zarówno na autostradach szybkiego ruchu, jak i na zatłoczonych ulicach miast. Kolejną kluczową cechą jest nawigacja, która pozwala na poruszanie się w korkach bez korzystania z bardzo szczegółowych map, co czyni go praktycznym w codziennym użytkowaniu.
Sztuczna inteligencja systemu Huawei ADS 2 została zaprojektowana tak, aby podejmować decyzje na poziomie doświadczonego kierowcy, zapewniając płynną i bezpieczną podróż. Kolejną zaletą jest funkcja automatycznego parkowania, która pozwala samochodowi na automatyczne parkowanie w różnych skomplikowanych sytuacjach. Niezależnie od tego, czy na zatłoczonym parkingu, czy w garażu podziemnym, system został zaprojektowany tak, aby bezproblemowo sobie z tym poradzić, co wyróżnia go w modelach samochodów z wyższej półki. Jeśli zastanawiasz się nad bezpieczeństwem modelu 80M9, możesz być pewien, że został on zaprojektowany tak, aby wytrzymać kolizję i zapewnić solidną ochronę. Model 80M9 otrzymał 5-gwiazdkową ocenę bezpieczeństwa od CNCAP, osiągając rekordowy wynik 93,9%, najwyższy w historii CNCAP. W kategorii ochrony pasażerów M9 uzyskał znakomity wynik 96,98%. Chociaż ochrona pieszych była najsłabszym punktem samochodu, nadal wypadł on powyżej średniej, uzyskując wynik 75,38%, co stanowi wynik o 3,2% wyższy od średniej w branży. Z drugiej strony M9 wyróżnił się w segmencie bezpieczeństwa czynnego, uzyskując imponujący wynik 97,79%. Wnętrze Huawei Aito M9 dorównuje samochodom luksusowym z wyższej półki takich marek jak Rolls-Royce, Mercedes-Benz Bentley i Land Rover. Kabina jest wypełniona luksusowymi dodatkami, od zaawansowanej deski rozdzielczej po miękkie fotele. Deska rozdzielcza mieści wiele wyświetlaczy, w tym wyświetlacz przezierny HUD, a całość uzupełniają 24 strategicznie rozmieszczone głośniki, które zapewniają wciągające doznania dźwiękowe. Trójramienna kierownica jest wyposażona w pokrętła po obu stronach, pozwalające kierowcy sterować opcjami z ekranu systemu multimedialnego. Panel wskaźników o przekątnej 12,3 cala wyświetla kluczowe informacje dotyczące jazdy, takie jak zasięg, prędkość i ostrzeżenia. Ten udoskonalony zestaw wskaźników wyświetla również powiadomienia multimedialne z głównego ekranu dotykowego oraz alerty o otwartych drzwiach, co podnosi komfort użytkowania.
Deska rozdzielcza AITO M9 wyposażona jest w 75-calowy wyświetlacz przezierny z rozszerzoną rzeczywistością, który wyświetla najważniejsze informacje na przedniej szybie, podobnie jak cyfrowy zestaw wskaźników. Na desce rozdzielczej znajduje się również okrągła, przypominająca robota konstrukcja, która pełni funkcję dodatkowego głośnika, wzbogacając wrażenia dźwiękowe w całej kabinie. Główny ekran dotykowy systemu informacyjno-rozrywkowego AE ma przekątną 15,6 cala i steruje szeroką gamą funkcji, w tym oświetleniem ambientowym, klimatyzacją, odtwarzaniem multimediów, podgrzewaniem foteli i masażem systemem kamer, 360 stopni nawigacją i różnymi ustawieniami pojazdu. Dodatkowo deska rozdzielcza oferuje opcjonalny 16-calowy ekran dla pasażera z przodu lub drugiego pilota, który zapewnia rozrywkę za pomocą map odtwarzaczy multimedialnych nawigacji w czasie rzeczywistym, a potencjalnie nawet gier wideo w przyszłych aktualizacjach. Konsola środkowa jest zarówno funkcjonalna, jak i luksusowa, z dwoma otworami wentylacyjnymi i dwiema szybkimi 50-watowymi bezprzewodowymi ładowarkami do telefonów. Mieści się w niej również selektor trybu jazdy przypominający kryształ oraz schowek na uchwyty na kubki otwierany jednym naciśnięciem. Pod nim znajduje się głęboki schowek, w którym można przechowywać rzeczy osobiste i który zawiera porty USB. Boki konsoli środkowej oferują dodatkowe miejsce do przechowywania i porty USB do zasilania urządzeń. Cały dach modelu 80M9 posiada dwa panoramiczne okna dachowe, z których każdy można obsługiwać indywidualnie za pomocą ekranu dotykowego. Nawet drzwi są sterowane elektrycznie i można je otwierać za pomocą poleceń na ekranie dotykowym. Model 80M9 pomieści do 6 pasażerów w układzie trzyrzędowym po dwa fotele w każdym rzędzie. Układ siedzeń można jednak dostosować do 5, a nawet 4 pasażerów w zależności od preferencji. Fotele są obite skórą Nappa i wyposażone w funkcję podgrzewania, chłodzenia i masażu we wszystkich rzędach z wyjątkiem trzeciego. Dla dodatkowego komfortu fotel drugiego pilota oferuje podnóżek, a pasażerowie mają do dyspozycji regulowany podnóżek, który ułatwia podróż. Fotele w drugim rzędzie są również wyposażone w indywidualne uchwyty na kubki zintegrowane z podłokietnikami. Tryb zerowej grawitacji można aktywować jednym dotknięciem przycisku na podłokietniku lub za pośrednictwem konsoli środkowej, zapewniając niezrównany relaks. Konsola środkowa w drugim rzędzie zawiera nawet lodówkę, która utrzymuje napoje w chłodzie, idealną na upalne dni.
Jedną z wyróżniających cech modelu 80 M9, rzadko spotykaną w innych luksusowych pojazdach, jest gigantyczny ekran projekcyjny o przekątnej od 32 do 75 cali, który oferuje pasażerom na tylnych siedzeniach wciągające wrażenia wizualne. Ten ekran rozrywkowy obsługuje rozdzielczość 3K 100%, gamę kolorów P3, tryb wyświetlania jednym dotknięciem i jest obsługiwany za pomocą bezprzewodowego pilota Huawei, aby przyciągnąć szersze grono kierowców. Huawei oferuje model 80 M9 z dwoma różnymi opcjami układu napędowego, pojazdem elektrycznym o rozszerzonym zasięgu Extended Range Electric Vehicle ERF oraz pojazdem elektrycznym zasilanym akumulatorem Battery Electric Vehicle BEV. Model RF działa podobnie do hybrydowego pojazdu elektrycznego typu plug-in, wykorzystując zarówno silnik benzynowy, jak i akumulator do zasilania pojazdu. Wariant M9 RF jest wyposażony w 1,5-litrowy silnik benzynowy, który działa jak generator, wydłużając zasięg pojazdu zasilanego akumulatorem. Ta wersja jest dostępna z napędem na wszystkie koła i generuje moc 489 km. Natomiast wariant z napędem na tylne koła oferuje moc 270 km i moment obrotowy 266 funtów na stopę. 370 N. Model M9 RF jest wyposażony w potrójny akumulator litowo-jonowy NMC o pojemności 42 kWh lub 52 kWh firmy CATL, oferujący zasięg jazdy w trybie całkowicie elektrycznym, odpowiednio 140 i 171 mil, 225 i 274 km. W połączeniu z silnikiem benzynowym całkowity zasięg wzrasta do 846 i 871 mil, 1360 i 1400 km. Przyspieszenie M9 jest imponujące, jak na tak duży pojazd. Osiąga 100 km/h w zaledwie 4,9 sekundy. Wersja M9 z napędem elektrycznym na baterię Battery Electric Vehicle przenosi osiągi na jeszcze wyższy poziom, osiągając tu 100 km/h w zaledwie 4,3 sekundy. To daje mu tylko jedną sekundę mniej niż Rolls-Royce'owi Cullinanowi i 0,3 sekundy mniej niż SUV-owi Mercedes-Benz EQS. Zbudowany na 800-woltowej architekturze elektrycznej, M9 BEV posiada dwusilnikowy napęd na wszystkie koła, który generuje moc 520 koni mechanicznych i moment obrotowy 406 funtów na stopę, 640 Nm, dorównując mocą modelom Rolls-Royce Cullinan i Mercedes-Benz EQS SUV, a przewyższając BMW iX3 SUV. Wersja z napędem na tylne koła generuje moc 310 koni mechanicznych i moment obrotowy 292 funtów na stopę, 310 Nm i jest wyposażona w potrójny akumulator litowo-jonowy CATL o pojemności 97 kWh, zapewniający zasięg do 390 mil, 610 km na jednym ładowaniu. Jeśli chodzi o cenę, Rolls-Royce Cullinan jest o ponad 320 0 dolarów droższy niż Hawaii Ito 9, a Mercedes-Benz EQS SUV o 35 0 dolarów droższy. BMW iX to jedyny samochód w swojej klasie, który jest nieco tańszy, choć wciąż o ponad 20 0 dolarów droższy niż 9. Podstawowa wersja Hawaii Aito M9 kosztuje 65 300 dolarów, a najdroższy model 79 100 dolarów. Ta znaczna różnica cenowa nasuwa pytanie, dlaczego M9 jest o wiele tańszy w porównaniu z innymi luksusowymi samochodami w swojej klasie. Chętnie poznamy Twoją opinię w komentarzach. Możesz myśleć, że widziałeś już wszystko, ale oto Hawaii Stiletto S9, luksusowa limuzyna zaprojektowana, by konkurować z topowymi europejskimi modelami, takimi jak Mercedes-Benz klasy S i Porsche Panamera. Pomimo konkurencyjnej ceny wahającej się od 62 0 do 72 0 dolarów, Stiletto S9 oferuje wysokiej klasy wyposażenie typowe dla droższych konkurentów, takich jak Cadillac CT 5 Fake Blackwing, którego cena zaczyna się od 96 0 dolarów i Porsche Panamera, którego cena zaczyna się od 104 0 dolarów. Nie zapominajmy też o Mercedesie klasy S, którego cena maksymalna wynosi 118 0 dolarów. Spółka Joint Venture Huawei i Bayer IFC ma na celu sprzedaż 120 0 egzemplarzy Stiletto S9. Ale czy rzeczywiście spełnia oczekiwania kupujących? Przyjrzyjmy się bliżej, czy ta luksusowa limuzyna może się wyróżnić czymś więcej niż tylko ceną. Stiletto S9 wyróżnia się eleganckim, nowoczesnym designem.
Dzięki chowanym klamkom i wieloramiennym felgom nawiązującym do estetyki SUV-a 80 M9 pojazd emanuje płynnością, jakiej można oczekiwać od Mercedesa klasy S. Mierząc 5160 mm długości, 1987 mm szerokości i 1486 mm wysokości z rozstawem osi 3050 mm, Stiletto S9 to pokaźny sedan. Jest prawie o 200 mm dłuższy niż Lucid Air, o 100 mm dłuższy niż BMW 5, ale o 230 mm krótszy niż BMW i7. Sedan jest dostępny z 20 i 21 calowymi felgami, które podkreślają jego luksusowy i sportowy charakter. Wnętrze Stiletto S9 oferuje układ czterech foteli z dwoma z przodu i dwoma z tyłu. Fotele te są wyposażone w funkcję zerowej grawitacji, klimatyzację i panel ładowania bezprzewodowego dla dodatkowej wygody. Pasażerowie z tyłu mają do dyspozycji mały górny ekran do sterowania klimatyzacją i masażem, a większy centralny ekran górny pozwala im zarządzać wieloma funkcjami samochodu. Aby zapewnić ciszę i spokój podczas jazdy, wszystkie cztery okna wykonane są z dwuwarstwowego laminowanego dźwiękoszczelnego szkła. Dla rozrywki S9 oferuje 32-calowy podnoszony ekran projekcyjny do oglądania filmów uzupełniony zasłonami okiennymi, blokującymi światło słoneczne. Z przodu kierowcy witani są przez małą, zakrzywioną kierownicę i pełnoekranowy panel wskaźników LCD, a obok unoszący się w powietrzu górny ekran, którym można sterować za pomocą asystenta głosowego AI. Poniżej znajdują się dwie bezprzewodowe ładowarki do telefonów oraz schowek otwierany jednym naciśnięciem przycisku. Stiletto S9 to pierwszy model wyposażony w najnowszy zaawansowany system wspomagania kierownicy Hallway ADS 3, który zapewnia bardziej inteligentne i dynamiczne wrażenia z jazdy. Ten najnowocześniejszy system wnosi wiedzę specjalistyczną firmy Hallway w dziedzinie sztucznej inteligencji do branży motoryzacyjnej, zwiększając bezpieczeństwo i komfort jazdy. Pod maską Stiletto S9 dostępne są dwie wersje układu napędowego. Wersja z jednym silnikiem i napędem na tylne koła generuje moc 304 koni mechanicznych i przyspiesza od 0 do 100 km w 5,9 sekundy. Dla poszukujących większej mocy dostępna jest wersja z dwoma silnikami i napędem na wszystkie koła, która oferuje łączną moc 516 koni mechanicznych, co pozwala sedanowi przyspieszyć od 0 do 100 km w zaledwie 3,9 sekundy. Model S9 jest zasilany akumulatorem o mocy 100 kW i napięciu 800 Tom Pian, opracowanym wspólnie przez Huawei i CATL. Wersja Max oferuje zasięg 807 km CLC, a wersja Ultra z napędem na wszystkie koła 710 km 442 mile. Obie wersje akumulatorów obsługują szybkie ładowanie, umożliwiając naładowanie od 30% do 80% w zaledwie 15 minut. Model Stiletto S9 zrobił ogromne wrażenie na rynku. W ciągu pierwszych 2 miesięcy od premiery sprzedano go 40 egzemplarzy. W samym lipcu sprzedano 44,90 egzemplarzy, co świadczy o rosnącej popularności luksusowych samochodów marki Huawei. Teraz kierujemy uwagę na Was, naszych widzów. Czy uważasz, że Huawei Stiletto S9 i 80 M9 dobrze wypadają w porównaniu z innymi luksusowymi samochodami w swoich klasach? Zanim podzielisz się swoimi przemyśleniami na temat potencjalnych ulepszeń, które chciałbyś zobaczyć w tych modelach, mamy jedną sugestię dla producentów samochodów. Rozważ zaoferowanie tradycyjnego ekranu telewizyjnego zamiast ekranu projekcyjnego. Co sądzisz o wzroście chińskich producentów samochodów w globalnym przemyśle motoryzacyjnym? Daj nam znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału na YouTube z włączonymi powiadomieniami, aby otrzymywać bardziej szczegółowe recenzje i spostrzeżenia. Dziękuję za oglądanie.